Kim chcesz zostać w przyszłości? To pytanie rozbudza wyobraźnię najmłodszych. Któż z nas nie chciał zostać astronautą, kowbojem, czy tak jak ten uczeń, strażakiem? I nie byłoby w tym nic szczególnego, gdyby nie fakt, że już teraz, przynajmniej teoretycznie, przygotowuje się do wymarzonego zawodu. Adam Jankowiecki, uczeń szkoły podstawowej numer dwa, został laureatem wojewódzkich eliminacji ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom.
Przede wszystkim bardzo długo się przygotowywałem do tego testu, tata mi bardzo dużo pomagał. I tak praktycznie kiedyś przygotowywałem to głównie z tatą, a test właściwie to nie wiem, czy był taki trudny, tak pytania niektóre naprawdę mnie zadziwiły, ale no, dałem radę.
Teraz Adam przygotowuje się do etapu centralnego.
Naprawdę się boję tego, ponieważ to dru- drugi raz jestem już na ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom i no, naprawdę odczuwam stres i bardzo staram się przygotowywać.
Stres, co prawda, jest nieodłącznym elementem konkursów, jednak Adam może liczyć na najlepszą pomoc. Wszak kto może być lepszym wsparciem niż tata strażak?
Tata mi między innymi pomaga, on mi znajduje te materiały i wszystko tłumaczy, jak czegoś nie zrozumiem.
Etap centralny ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom odbędzie się w dniach od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego maja w Polanicy Zdrój. Za Adama Jankowieckiego trzymamy kciuki.